No patrzcie, to już 7 lat minęło, od kiedy przywieźliśmy to Zuri z Ugandy.
Dobra, czyli dzień A to dzień, kiedy świętujemy datę adopcji, tak?
Właśnie tak.
Takie A rodziny. <laughs>
Bertram, co to ma być? Stolik aż się cały klei.
Jak to? Ja już raz go dzisiaj przecierałem. I oczywiście z chęcią to powtórzę. <laughs> Uuu, widzę, że pani nogi modelki są jak zawsze w najlepszej formie wybiegowej. <laughs>
Umiesz jednocześnie czyścić brud i się podlizywać? Powiedz, długo ćwiczyłeś?
Słuchajcie, słuchajcie! Powstańcie, bowiem nastał oto dzień A!
Znacie ją, kochacie, chcecie ją przytulić aż do omdlenia. To Zuri Ross! O! <laughs> Luke, chyba wziąłeś przypadkiem śmierdzące bomby zamiast tych dymnych.
Chyba? Smród gorszy niż w oborze.
Powinienem podpisywać te gadżety. Wiecie, trochę profesjonalizmu w brojeniu.
Bertram, mógłbyś to jakoś posprzątać?
To znaczy powietrze? Oczywiście już się robi.
Nieźle. Mój dzień wystartował z bardzo konkretnym wykopem.
O, okej, te tutaj są dymne. Tak. O!
Jak będziesz miał swój dzień, kupimy ci złoty marker.